Witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam nowy smak od firmy New7 Smoke. Mianowicie jest to smak Wild Strawberry o zawartości 6 mg, zawartość nikotyny, czyli poziomka. Buteleczka standardowa, 10 ml. Kolor likwidu taki przeźroczysto-kremowy, nic się nie zmieniło, napis Wild Strawberry i zawartość nikotyny 6 mg. Jeśli chodzi o zapaszek, to nie mogę się w nim wręcz nawąchać, że tak powiem. Czuć syrop, taki, który kiedyś u babci można było pić do rozcieńczania z wodą, o zapachu poziomki. Lekko, lekko przypomina malinowy sok. Ale jest to właśnie słodki, bardzo, bardzo słodki zapach poziomeczki. Jest on słodki, dlatego nie każdemu może podpasować, ale zapach ma naprawdę cudowny i każdego na pewno zachęci do jego spróbowania. Na czym wapuję? Wapuję na Vision Spinner 1300, napięcie 3,3, Protank 2. No i oczywiście w baniaczku Wild Strawberry, czyli poziomeczka. Cheers. Chmury jak zwykle bardzo duże. No i w smaku jest troszeczkę inaczej niż w zapachu. W zapachu mogliśmy wyczuć poziomkowy sok do rozrabiania, koncentrat, a w smaku czuć bardziej suszoną poziomkę zerwaną z krzaka i poddaną procesowi suszenia. Czyli tak jak możemy spotkać takie owoce na przykład w płatkach musli, bądź można kupić takie na wagę suszone poziomki. Smak jest trochę zbliżony do maliny, ale to są podobne owoce. Wild Strawberry w wolnym tłumaczeniu to oczywiście dzika truskawka, czyli poziomka. Ten liquid dostanie ode mnie 6 na 6. Zastrzegam oczywiście, że nie każdy może podpasować, gdyż jest to bardzo słodki liquid. Dla niektórych może być nawet mdły, ale dla mnie jest idealny. I to by było na tyle w tym filmie. Zapraszam Was do kolejnych recenzji i do subskrybowania naszego kanału oraz wchodzenia na nasz fanpage. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pozdrówka, cześć.